Kontaktów, znalezienie osób, które podzielają, nie wiem, te same zainteresowania, bądź też dotyczą konkretnie biznesu, który łączy obie strony. Prezentujemy tutaj kilka obrazków, jak to wygląda. Każdy uczestnik będzie mógł skomunikować się z innym gościem, na pewno poprzez czat. Jeżeli obie strony zdecydują się i będą mieć miejsce w kalendarzu, będą mogły się umówić, tak jak widzimy to tutaj, na spotkanie wirtualne, czyli poprzez wideokonferencję, spotkanie w którejś z sal na terenie areny, bądź też spotkanie na mieście. To wszystko odbywa się bardzo intuicyjnie, także w wersji mobilnej. Zadbamy o to, by również ta sfera prezentacji wystawców weszła na inny poziom. Tu prezentujemy kilka przykładów stoisk wirtualnych, stoisk, które również w zależności od poziomu partnerstwa będą bardziej lub mniej rozbudowane. Stoiska będą składać się z multimedialnych elementów, materiału wideo, załączników, które będzie można tam podłączyć i podpiąć, a także oczywiście materiałów audiowizualnych, dzięki czemu ta percepcja oferty każdego z naszych partnerów ma być szersza, ma być ogólnodostępna i w zasadzie widoczna, proszę Państwa, bardzo długo po kongresie. Zatem to jest również ta formuła, która umożliwia każdemu dopasowanie, że tak powiem, tworzenie swojego kalendarza imprezy. Każde stoisko ma również obsługę, zatem to nie jest tak, że nasi partnerzy nie przygotują przedstawicieli handlowych, którzy będą tam komunikować się z gośćmi. Różnica, myślę, będzie polegać na tym, że zamiast krówek i innych giftów będą to bardziej elementy promocyjne, marketingowe, wirtualne, jakieś kody rabatowe, jakieś bony i tego typu dodatki również przeniesione do sfery online. Każdy z uczestników będzie mieć swój kalendarz, będzie widzieć bardzo dokładnie swój plan dnia, w których panelach bierze udział bądź chce je zobaczyć, z kim ma umówione spotkanie i w związku z tym również będzie mógł eksportować kalendarz naszego wydarzenia do swojego urządzenia mobilnego czy komputera i synchronizować ze swoim kalendarzem, z którego korzysta na co dzień. To wszystko jest dosłownie na jeden klik. To ma być jakby narzędzie, dzięki czemu również każdy otrzyma powiadomienie, tak, o zbliżającym się panelu, którego nie chciał przegapić, bądź zbliżającej się rozmowie. To jest naturalne środowisko dla nas. Chcemy, by było również naturalnym środowiskiem dla uczestników Kongresu 590, dla tych, którzy będą z nami obecni w Rzeszowie, ma być ułatwieniem, ma być dodatkowym narzędziem. Na pewno chcemy, by infrastruktura sieciowa w G2A Arenie w czasie kongresu była na bardzo wysokim poziomie.
A także dla osób, które nie będą mogły uczestniczyć. Chcemy przekazać te emocje, chcemy przekazać możliwość komunikacji, chcemy pokazać wszystkie merytoryczne elementy, które tam się znajdą. No i wobec tego chcemy, by to był standard, no, nowy standard, standard Kongresu przyszłości i zaczynamy od tego roku z województwem podkarpackim na Kongresie 590. Dla wszystkich osób, które miałyby więcej pytań, zapraszam do mnie, a także do kolegów z firmy Proacta, naszego partnera technologicznego, który wspólnie z nami przygotowuje to narzędzie. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Dziękuję.
Ja również przypominam, że możecie Państwo zadawać pytania pod tą transmisją. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania dotyczące naszej aplikacji, zapraszamy do zadawania tych pytań. Za chwilkę będziemy je przedstawiali. Ja chciałam poinformować, że proces akredytacyjny dla dziennikarzy rozpocznie się 5 października i będzie realizowany przez platformę Accredito. Pojawią się tam oczywiście również regulaminy dotyczące pracy mediów, wykorzystania materiałów. W związku z tym, że będziemy mieli realizację telewizyjną, będziemy przedstawiali wszelkie regulaminy i wysyłali newslettery poprzez platformę Accredito. I z nowości, które wprowadziliśmy w tym roku, pojawi się również poradnik dobre praktyki dla wystawców oraz dla wszystkich użytkowników, którzy nie są gośćmi bądź prelegentami na Kongresie 590. Taki podręcznik dobrych praktyk znajdzie się u nas na stronie i będzie przestrzegany podczas trwania kongresu. Wiadomo, że wszyscy dbamy o nasze bezpieczeństwo i zdrowie. Cały pełny podręcznik, instrukcja dla wystawcy i dla użytkowników innych niż goście i prelegenci będzie dostępny na naszej stronie internetowej. Szanowni Państwo, jeszcze wspomnimy o ostatnim newsie, który się pojawił w ubiegłym tygodniu, który też jest dla nas kluczowy. Oddaję głos prezesowi Kopoczkowi.
Niezwykle miło mi poinformować Państwa, że patronat nad imprezą, czyli Kongresem 590, objął pan prezydent Andrzej Duda i potwierdził swoją obecność w drugim dniu kongresu, czyli 22 października. Oczywiście lista gości jest ciągle jakby aktualizowana, ale proszę mi wierzyć, liczymy na bardzo liczny udział wybitnych osobistości zarówno polityki, gospodarki i kultury i nauki. Także będziemy mieli naprawdę liczną reprezentację osób, które mają znaczący wpływ w naszym kraju.
Także mamy teraz chwilę dla Państwa na zadawanie pytań dotyczących tej konferencji prasowej.
Możecie Państwo się chwilę zastanowić. Ja mam pytania, które pojawiły się w internecie i mamy pytanie od pana Dawida Grygorcewicza, przepraszam bardzo, Polskie Radio. Pytanie pierwsze. W związku z pandemią koronawirusa niektóre osoby pewnie zrezygnują z podróży do Rzeszowa. Czy poszczególne panele dyskusyjne podczas Kongresu 590 chętnie będą mogli obejrzeć przez media społecznościowe albo jakąś aplikację?
Raz. Oczywiście, że tak. I może nie pokazaliśmy jeszcze obrazków z tej części systemu, ale wszystkie panele, wszystkie wydarzenia merytoryczne będą transmitowane w czasie rzeczywistym, będą też możliwe do obejrzenia z odtworzenia i zakładamy, że takie embargo czasowe dostępności tych materiałów dla osób, które się zalogują do systemu, będzie minimum miesiąc. Zatem to też ma być ułatwienie dla osób, które będą na miejscu. Być może relacje, spotkania będą w danym momencie bardziej kluczowe, a część merytoryczną każdy może sobie odtworzyć, nie wiem, w hotelu czy w saloniku VIP na arenie. Tutaj na tym nam zależy, żeby tutaj ten kongres był dopasowany do każdego i jak najbardziej wszystkie treści będą transmitowane i również zapisane i możliwe do odtworzenia później.
Pytanie numer 2 od pana Dawida. W jakiej formule będą prowadzone spotkania? Czy część prelegentów będzie uczestniczyć w nich zdalnie? Tutaj, panie prezesie, poprosimy o odpowiedź.
Zakładamy, że większość prelegentów będzie na miejscu w Jasionce, niemniej jednak część osób, które z przyczyn niezależnych od nas, takich jak wytyczne korporacyjne bądź też odległość, będzie uczestniczyła zdalnie i będzie łączona przez dedykowane łącza. Całość będzie spinana w taki sposób, aby odbiorcy i uczestnicy debat mieli wrażenie i poczucie obecności tych osób na miejscu.
Mam również prośbę o wymienienie tematów Kongresu 595 edycji.
Główny temat Kongresu 590 to jest wizja Polski w roku 2030, czyli najbliższe dziesięciolecie. I tak w bardzo ogólnym skrócie podział tematyczny obejmuje cztery obszary. Oczywiście patriotyzm gospodarczy i solidarność gospodarcza to jest jakby taki temat nadrzędny, ale jeżeli chodzi o tematy pojawiające się podczas debat, będą one podzielone na takie cztery główne bloki, czyli debaty gospodarcze, społeczne, Mogę? Halo? Halo, halo. Tematy gospodarcze, tematy społeczne, tematy związane z nauką i kulturą.
O, jestem, przepraszam bardzo. I mamy jeszcze pytanie, jak partnerzy reagują na hybrydową formę wydarzenia? I tutaj możemy zapytać i partnera, a także możemy poprosić prezesa o informację, jak reagują partnerzy na hybrydową formułę Kongresu 590. Poprosimy najpierw o ocenę tego stanu pana Ortyla.
Szanowni Państwo, ja myślę, że wszyscy mamy świadomość, w jakich okolicznościach i w jakich uwarunkowaniach ten kongres ma miejsce. Ja uważam, że ten czas pandemii pozostawi po sobie różne efekty, różne, że tak powiem, działania i jednym z nich będzie to, że w większym wymiarze będziemy się spotykali na odległość poprzez łącza internetowe. Ja dziś właśnie wracam z konferencji, która też miała taki sam charakter, a gromadziła uczestników z całej Europy. Mówiliśmy o strategii karpackiej. Dlatego no, przyjmujemy to oczywiście jako też pewne wyzwanie, prawda, bo w takiej formule, na taką skalę no, jest potrzebny bardzo duży wysiłek organizacyjny. Uważamy, że temu sprostamy i też myślę, że te tutaj przykłady i że tak powiem, tą gotowość, którą tutaj pokażemy, ona jest w stanie sprostać tym wymaganiom. Naprawdę na pewno byśmy chcieli bardziej w świecie rzeczywistym, bo przypomnę też, że w czasie takich kongresów, wydarzeń, no też chcemy nie tylko promować nasze Bieszczady, pokazując tutaj w ten znakomity sposób te największe i najbardziej atrakcyjne szczyty, ale chcieliśmy też pokazać podkarpackie smaki. Nie tylko pokazać, ale też, żeby w świecie realnym można było to wszystko zasmakować, a naprawdę więcej już nie będę mówił, żeby tutaj nie kubków smakowych nie aktywizować. To jest pewna strata w tym wszystkim, ale myślę, że jakoś sobie damy radę i też w tej formule promocja będzie miała miejsce.
Współpraca z partnerami przebiegała naprawdę bardzo, bardzo dobrze i no oczywiście każdy z partnerów rozumie, jaka jest obecna sytuacja, jakie z tym są związane obostrzenia i konkretne wyzwania. Ale właśnie ta formuła hybrydowa i narzędzie, które przygotowaliśmy, uspokaja partnerów, jeżeli chodzi o ich udział, ich aktywność i możliwość nawiązywania kontaktów. Także o to się nie martwimy i cierpliwie tłumaczymy wszystkim zasady funkcjonowania podczas kongresu.
Pytanie z redakcji Polska The Times, pan Bogusław Mazur. Czy będzie poruszany temat przemysłu obronnego poprzez odbudowę marynarki wojennej, produkcji dronów czy śmigłowców?
Tematyka gospodarcza związana z przemysłem obronnym będzie poruszana, ale nie jako jeden z głównych tematów. Będzie to nawiązywało do wyzwań, które stoją przed polską gospodarką w najbliższych latach.
I kolejne pytanie, czy będzie omawiana rola polskich klastrów w rodzinie klastrów europejskich, której znaczenie rośnie?
Podział tematu, który przygotowujemy, obejmuje również sprawy związane z nowymi technologiami, technologiami ochrony środowiska i przemysłami przyszłości. Także rola klastrów będzie oczywiście uwzględniona i pojawiają się te tematy. Niemniej jednak, tak jak w poprzednim pytaniu, nie jest to główny temat, tylko temat uzupełniający.
Mam informację, że z obserwujących nas dziennikarzy nie mamy już więcej pytań. Czy Państwo macie jeszcze pytania?
Edward Ślązak z Piotrkowska. Mam do pana prezesa pytanie, bo poruszył pan bardzo interesujący temat w kościołowie. Czego więcej? Stacjonarnego czy w chmurze online kongresu? I jak będzie wyglądał szósty kongres? Dlatego panowie jako ambitni planujecie szósty i jeszcze dalej do tego 30 roku, tak przynajmniej zakładam. Oczywiście excuse za pomocą COVID-a to jest jedna sprawa, ale druga pokazanie nowych technologii i dostosowanie się ich. No i oczywiście to też można jakoś ekologicznie patrzeć, bo mniej chrupki to jedno, ale te wszystkie gadżety to śmietnik. Więc może raczej w chmurze te gadżety. I ten panie drogi przedstawicielu województwa podkarpackiego, wybitny zresztą przedstawicielu, to nie jest strata. Może również, tak jak pokazaliście Państwo podkarpackie, można robić to również z tymi kubkami smakowymi, no ale to też się chyba da robić.
Dziękuję za zwrócenie uwagi no, na ten ważny punkt widzenia. My widzimy w tym ogromną szansę, to znaczy jakby dobrze się przyjrzeć, to hybrydowa formuła to ogromna szansa, by więcej uczestników mogło się zapoznać z tym, co chcemy powiedzieć, mogło się dowiedzieć więcej o Podkarpaciu, mogło się dowiedzieć więcej o polskim biznesie, firmach i tym, jak chcemy się rozwijać, jakie mamy pomysły na przyszłość. Łatwiej, moim zdaniem, pan mówi o przyszłości, wydaje mi się, że nie chcę jakby tutaj jakichś tajemnic odkrywać, ale gdybyśmy chcieli zrobić panel z topowymi, nie wiem, biznesmenami typu Bezos, Musk, to chyba łatwiej ich będzie złapać, tak, na takiej formie wirtualnej. Wydaje mi się, że Najważniejszym dla nas teraz zadaniem jest jakby zbalansowanie tych oczekiwań ze strony wieloletnich gości, uczestników kongresu, którzy, no, dla których to jest ważny punkt w kalendarzu i oni bardzo chcą się spotkać twarzą w twarz i jak najbardziej chcemy im to wspólnie w bezpieczny sposób umożliwić, ale ja uważam, że zdecydowanie większe jest grono osób, patrząc w skali globalnej, bo tak ambitnie patrzymy, interesuje nas globalna publiczność, to jakby ta forma online może być dla nas fantastyczną szansą, by no właśnie ilość osób, która nas śledzi, ilość osób, która śledzi te materiały, ilość języków, na które będzie tłumaczona, ilość polityków z całego świata, którzy dowiedzą się o Kongresie 590 i nie wiem, również biznesów, które są jakby skalowalne globalnie i szukają nowych miejsc na inwestycje. To jest fantastyczna, fantastyczna możliwość i bardzo dziękujemy za miłe słowa. No, dla mnie to jest dodatkowe zobowiązanie, żebyśmy jako zespół no, zrobili to na najwyższym poziomie.
Jeżeli pokażemy podkarpacką ekologiczną, zdrową żywność, jeżeli będziemy promować nasz łańcucki rosolis albo nasze podkarpackie wina, to rzeczywiście wirtualnie zasmakować ich nie można, ale powiemy, gdzie w Warszawie albo w innym miejscu można je kupić. Także tu też tą szansę zauważoną wykorzystamy. Ja powiem jeszcze tak, promujemy nasz szlak rowerowy Green Velo w takiej komorze 5D. Tam jak wejdziemy, to widzimy, słyszymy, podziwiamy widoki, od czasu do czasu mrzawka albo deszcz, wiatr się pojawia, no, smaków i zapachów jeszcze tam nie ma, ale myślę, że też w przyszłości prowadzimy, jesteśmy regionem innowacyjnym, także staramy się tutaj no, być w czasie i wykorzystywać wszystkie możliwe technologie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, mam informację o tym właśnie, że my nawiązujemy do ekologii. Komunikat prasowy zostanie wysłany drogą elektroniczną. Nie ma nigdzie do pobrania, do wzięcia tutaj komunikatu prasowego w wersji papierowej. Zapraszam Państwa do rozmów kuluarowych. Moim i Państwa gościom bardzo serdecznie dziękuję za przybycie i za rozmowę. Do zobaczenia na kolejnej konferencji prasowej.